Wyjście z Sage'a było podyktowane przez strategię i politykę Sage'a, ale trochę wymuszone przez prezesa Piotra Ciskiego. To był trudny czas, ale niezwykle ekscytujący.
Dyrektor sprzedaży, czternaście lat w grupie Symfonia, Małgosia Ściślak. Cześć.
Cześć, miło mi, Marku.
Bardzo dziękuję, że pojawiłaś się u nas, bo ten odcinek dla mnie będzie, no myślę, że bardzo, bardzo atrakcyjny, chociażby z tego względu, że znasz Symfonię od podszewki. <laughs> Tak mogę powiedzieć.
Można tak powiedzieć, chociaż wpadłam tak naprawdę w połowie życia Symfonii, bo Symfonia dziś y, chyba w tym roku obchodzi trzydziestolecie istnienia. Y, Ja wskoczyłam do Symfonii w momencie, kiedy Symfonia była częścią grupy Sage. Y, I to była ciekawa, długa historia, ale od y, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jesteśmy już samodzielną spółką. Staliśmy się na powrót spółką tutaj lokalną, polską, ale jak wiesz, już od dwóch lat znowu jesteśmy firmą międzynarodową, a to za sprawą akwizycji międzynarodowych i naszych ambicji.
Tak.
No właściwie od carve-outu Symfonii w dwa tysiące dwudziestym, Symfonii z Sage'a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no minęło cztery lata, a bardzo dużo się zmieniło, tak.
Bardzo dużo. <laughs> I właśnie to jest, tak, i to jest, ten odcinek będzie o, o waszym w ogóle rozwoju i chyba mogę śmiało powiedzieć o ekspansji, ale chciałbym trochę właśnie posłuchać tego początku, bo dla mnie to są bardzo ciekawe rozmowy, jak do tego doszło, jak to się rozwijało, tak?
Świat przyspieszył.
I, i może takie pierwsze pytanie, za co na początku byłaś odpowiedzialna w Symfonii?
Wiesz co, w Symfonii odpowiadałam na początku za realizację roadmapy i realizację baz- przychodów, bazując właśnie na tej roadmapie. Tak, czyli byłam takim pierwszym product managerem w, wtedy jeszcze w Sage'u. Później byłam dyrektorem marketingu przez kilka lat. To były czasy J P K, bardzo, bardzo dynamiczne z punktu widzenia i biznesu, i, i, i samych działań marketingowych, a od około czterech lat jestem szefem sprzedaży.
Czy któraś z tych ról najbardziej ci odpowiadała albo ci się podobała? Takie trochę może przewrotne pytanie.
A to jest fajne pytanie.
<laughs>
Ja się też kiedyś zastanawiałam nad tym. Ja lubię tę dynamikę, lubię uczyć się nowych rzeczy i, i myślę, że doświadczenie w tych innych rolach powoduje, że dzisiaj w sprzedaży też mam dużo takie szersze spojrzenie na to, co się dzieje w sprzedaży, w jaki sposób funkcjonują procesy w organizacji i w jaki sposób zarządzanie produktem wpływa na sprzedaż i odwrotnie, w jaki sposób sprzedaż może oddziaływać na rozwój produktu, oferty, marketingu.
Mhm.
Więc myślę, że Dziś jestem w dobrym miejscu, bardzo mnie to cieszy, mam ogromną satysfakcję, ale cieszą mnie również te doświadczenia, bo mogę dzisiaj z nich czerpać.
No to właśnie a propos tych doświadczeń, to ten moment, kiedy postanowiliście pożegnać się z Sage'em, ja go bardzo dobrze pamiętam, bo my wtedy startowaliśmy mniej więcej z portalem, więc jaki to był czas? Czy, czy, czy to było trudne? Co było takim twoim wyzwaniem? Czy po prostu co było wyzwaniem dla, dla Symfonii wtedy?
No ja również go bardzo dobrze pamiętam. To był trudny czas, ale niezwykle ekscytujący. To było w dwa tysiące dwudziestym, zaczęliśmy rozmawiać o tym i to się potoczyło dosyć szybko, jak na standardy przejęć albo zmiany inwestorów.
Mhm.
Tak naprawdę wyjście z Sage'a było um, podyktowane przez strategię i politykę Sage'a, ale trochę wymuszone przez prezesa Piotra Ciskiego. To on tak naprawdę zaczął rozmowy bardzo otwarte z właścicielami Sage'a na temat ewentualnych inwestycji, bo on dostrzegał ogromny potencjał tutaj w rynku, w rynku polskim, albo ewentualne poszukanie na rynku kogoś, kto, kto będzie chętny w zainwestowanie. Jakby nasze podejścia do możliwości rozwoju, nasze tutaj lokalnie z, z Sage'em, trochę się rozmijało.
Mhm.
Tak? I zapadła taka wspólna decyzja, że tak, szukamy nowego inwestora. Udało nam się przygotować spółkę w dziewięć miesięcy i to był okres lockdownu i tak naprawdę pracowaliśmy w bardzo małym zespole. Na szczęście w lockdownie, więc, e, e, bo to był stricte confidential projekt, e, udało nam się wypracować bardzo atrakcyjną strategię tutaj lokalną. Pracowaliśmy z dużymi graczami, Rothschildem, O C N C i przygotowywania do tego spotkania z nowymi inwestorami, których było kilku. Finalnie też to było bardzo pozytywne, że mieliśmy wpływ na to, z kim finalnie, finalnie się zwiążemy.
Mhm.
No i wybór na M E P przez pierwsze dwa lata, takie docieranie się, bo to jest zupełnie nowy standard pracy. Wcześniej pracowaliśmy jako opkos pewnej dużej organizacji, korporacji, a w tym wypadku mieliśmy, to jest zupełnie nowy, nowy układ i, i sposób pracy z inwestorem. I po dwóch latach okazało się, że, że jest, jest jeszcze ktoś nami inny zainteresowany i to był S A K K R, inwestor z Doliny Krzemowej, który też ma bardzo fajne zaplecze, jeśli chodzi o taką wiedzę i biznesową, i technologiczną, dlatego że oni, nasz nowy inwestor głównie specjalizuje się w technologiach, w nowych technologi-, technologiach cyfrowych, więc Półtora roku temu zyskaliśmy jeszcze jednego inwestora, takiego wiodącego.
Mhm.
No i jesteśmy w bardzo ciekawym momencie, bo mamy bardzo dużą przestrzeń do tego, żeby się rozwijać zarówno tak organicznie w kontekście redefinicji trochę naszego portfolio produktowego, ale też zakupy nowych, nowych, nowych spółek, bo rzeczywiście nasza strategia, która po tych czterech, trzech latach mamy prawo powiedzieć, ona się sprawdza, ona jest słuszna, bo udało nam się przez ostatnie trzy lata tak naprawdę potroić nasze przychody.
Mhm.
Polega, zasadza się na takich dwóch filarach. Po pierwsze, ten wzrost organiczny i, i głównym założeniem było taki, był taki wzrost na poziomie osiemnastu procent wzrostu rok do roku i my realizujemy rzeczywiście sukcesywnie ten, ten wzrost na wszystkich spółkach z portfela Grupy Symfonii.
To jest dużo. Mhm.
Na drugi filar to jest, to są akwizycje nowych spółek zarówno na rynku polskim, jak i zagranicznym.
I tego jest dosyć dużo.
I tego jest dużo.
<laughs> I to było widać w zeszłym roku.
Tak, w, w, w ostatnich dwóch i pół roku udało nam się zakwizować siedem spółek. I tak matematycznie rzecz ujmując, to jest wiesz, zakup y, y, spółki w każdym, co, co, co pięć miesięcy.
Tak.
Ja się ostatnio śmiałam do, do naszego prezesa Piotra Ciskiego, że wiesz, Piotr, ty chyba tak często nie kupujesz butów sportowych, a on jest biegaczem, ultrabiegaczem górskim. Mówię, tak, tak często nie kupujesz butów sportowych jak spółki. Tak, więc tak i to jest z jednej strony kapitalne, unikalne na rynku polskim. Żaden inny gracz na rynku polskim nie kupuje tak dynamicznie spółek.
Tak, tak, tak.
Ale z drugiej, z drugiej strony to jest też wyzwanie bardzo duże, tak? Bo zintegrować, znaczy kupić spółkę nie wystarczy, tak? Trzeba znaleźć tą synergię, wykorzystać tą synergię do tego, żeby budować wzrost. To, co jest moim zdaniem ogromnym sukcesem, to jest to, że my udaje nam się w tych nowo zakupionych spółkach bardzo szybko przestawić je na nasz model biznesowy, czyli subskrypcję, tak?
Mhm. Tak, i to jest też coś w Polsce według mnie no, dosyć nowe, jeśli chodzi o, o produkty cyfrowe, czy o I T, czy o tym bardziej o system E R P, no bo to, no ja pamiętam czasy rok temu, półtorej, czy nawet dwa lata temu.
Mhm.
Coś, co było w subskrypcji, było nie do pomyślenia. Coś, co było chmurowe, to było największe zło.
Mhm. My na wszystkich spółkach portfelowych już przekroczyliśmy dwieście milionów, dwieście milionów przychodów tych odnawialnych. Przychody odnawialne stanowią jakieś przeszło osiemdziesiąt pięć procent naszych przychodów. I To stanowi o naszym tak naprawdę bezpieczeństwie, nie naszym tylko jako spółki czy naszych inwestorów, ale też klientów. I staramy się to w naszej komunikacji, żeby to wybrzmiewało, dlatego że to, że my mamy tą ciągłość biznesową zabezpieczoną w osiemdziesięciu pięciu procentach, bo nawet jeżeli zdarzy się jakiś krach na rynku, to my jesteśmy w stanie bezpiecznie funkcjonować jeszcze długo, długo, tak?
Mhm.
Nie będziemy dokonywać nerwowych ruchów, cięć, co może skutkować w przypadku innych firm tym, że nie będą dowozić pewnych zmian prawnych, że nie będą w stanie tak dynamicznie odpowiadać na potrzeby rynku.
Mhm.
Tak więc dzięki temu też budujemy to bezpieczeństwo dla naszych klientów. Ale sam proces przejścia na subskrypcję to nie był taki prosty, to, to nie był wcale taki prosty zabieg. Ja pamiętam, że my to zrobiliśmy jeszcze w czasach Sage'a. Zajęło, zajęło nam to około półtorej roku. Tak?
Mhm.
To był, to był bardzo krótki, krótki czas. I, i na początku borykaliśmy się z takimi problemami, ale to było jakieś sześć lat temu.
A to klienci, właśnie, no jak klienci na to reagowali, bo to też taki okres, że subskrypcja, no nie, no z, czy, z czym wy do nas?
Mhm. Mhm.
<laughs> Chcemy mieć normalnie model taki, jak był wcześniej.
Mhm. Czas, kiedy wprowadzaliśmy subskrypcję, to był jeszcze czas, kiedy działaliśmy w strukturach Sage'a i cały know-how pochodził też z Sage'a. Do nowych klientów zaczęliśmy stosować ofertę subskrypcyjną wzorem dużych graczy, takich jak Microsoft, czy sam Sage i inni tego typu, tego typu dostawcy E R P A. I to się sprawdziło. Klienci zaczęli, ponieważ nie mieli też alternatywy, to było odważne, dlatego że nasza konkurencja w dalszym ciągu stosowała licencję, ale z czasem udało nam się przekonać, te argumenty, które stosowaliśmy, udało nam się przekonać rynek, że to jest, że to jest właściwy sposób działania. Szczególnie, że my już z tyłu głowy wiedzieliśmy, idziemy w stronę chmury, idziemy w stronę SaaS-a i SaaS oparty jest głównie o subskrypcję.
Mhm. No tak, no to trzeba powiedzieć, że wy mieliście po prostu wtedy odwagę, nie baliście się zrobić tego kroku, coś, co niekoniecznie było standardem w tamtych latach, tak, a no wy trochę wyprzedziliście tą konkurencję w Polsce. Więc, więc to jest fajne, bo wiesz, no bo dzisiaj, tak jak właśnie powiedziałaś, chmura, dwa lata temu wszyscy się tego baliśmy. No dzisiaj to już coraz bardziej każdy management myśli o rozwiązaniu chmurowym, bo jest po prostu szybsze, lżejsze i no i to jest według mnie też gdzieś taka po prostu przyszłość, nie?
Zgadza się. Dziś odnotowujemy już czterdziestoprocentowe wzrosty w sprzedaży w chmury, tak? Czyli ona ma większą dynamikę, sprzedaż chmury ma większą dynamikę niż, niż sprzedaż produktów perpetual, w perpetualu. I to nie tylko jest kwestia tego, że to są nowe technologie. Zaczynamy dostrzegać, mówię o naszych klientach, zaczynają doceniać kwestię bezpieczeństwa i, i kwestię tego, w jaki sposób mogą też dzięki temu poprawiać swoją rentowność.
Mhm. Przykład banków. No, w większości te rozwiązania, przecież korzystamy z aplikacji, wszystko jest oparte na tej chmurze, jakoś ufamy temu, jest to bezpieczne i wydaje mi się to bardzo dobrym przykładem na korzyść chmury, że nie należy się tego bać. A zastanawiam się jeszcze, bo tak jak wspomniałeś, siedem akwizycji przez ostatnie dwa lata. I to jest też taki temat, gdzie wy chyba przygotowujecie się, czy też dajecie możliwość waszym klientom na idealne podejście do integracji z innymi różnymi systemami, bo to jest też coś, co wydaje mi się w Polsce bardzo mocno się rozwija. I jakby odchodzimy już od czasów, że bierzemy system, w którym ma być wszystko, że ma być takim, no powiedzmy molochem, jakkolwiek to zabrzmi, tylko chcemy mieć system, który będzie kolekcjonował, chcemy mieć system, który będzie zbierał te wszystkie dane, no ale chcemy też mieć możliwość integracji z innymi podmiotami, tak? I, i wy tutaj macie dzięki temu taką przewagę w portfolio.
Tak, my kupujemy. My kupujemy, teraz Comarch na przykład sprzedaje, więc trochę mamy inną politykę. Ostatnio Puls Biznesu zresztą opublikował, chyba wczoraj albo przedwczoraj, taką informację, że Comarch pozbywa się dwóch no tak istotnie ważących przychodowo gałęzi swojego biznesu, czyli administrację i healthcare. No a Symfonia w drugą stronę, Symfonia kupuje, my się wzorujemy rzeczywiście na takich dużych graczach jak Microsoft, S A P, Google czy, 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 czy Salesforce. Budujemy nowe portfolio produktów poprzez akwizycję. To jest jakby główny core, czyli inwestujemy w technologię, inwestujemy w produkty, które stanowią jakieś wertykale uzupełniające do naszych rozwiązań. No i tak jak wspomniałam, nie wystarczy kupić. Ważny jest ten element integracji, integracji na różnych poziomach, tej integracji stricte technologicznej, produktowej, tak żeby klient miał komfort, a z drugiej strony też taka integracja w modelu biznesowym i, i w sposobie, w sposobie działania, czyli w procesach wewnętrznych.
Mhm.
No ale nie ukrywajmy, spółki mniejsze wchodzą w kooperację z takimi większymi graczami, no właśnie po to, żeby mieć lepsze dotarcie do swoich klientów, żeby skalować swój biznes, tak?
Tak.
I dzięki temu, że mogą wspólnie z nami podziałać na naszej bazie i na naszym dotarciu, tak mogą bardziej upowszechniać swój, swój produkt. Ja myślę, że taka konsolidacja rynku jest jak najbardziej dla klientów korzystna, tak? Bo klient kupuje u jednego sprawdzonego dostawcy właściwie pełne portfolio produktów, które umożliwia mu prowadzenie jego biznesu.
Mhm. Grupa Symfonia i tutaj zastanawiam się, czy jesteś w stanie nam trochę opowiedzieć, jakie macie plany związane z no, zagranicą, tak?
Hmm.
Bo, bo, bo tutaj chyba coś będzie się działo.
No, ambicje nasze są wielkie, jak wspomniałam. My obecnie prowadzimy rozmowy w sprawie przejęcia nowych spółek tutaj na rynku polskim z czterema firmami i z kilkoma na rynku zagranicznym. Kierujemy się głównie w stronę rynków Europy Środkowo-Wschodniej, ale oczywiście tych krajów, które są w Unii Europejskiej. Wydaje nam się, że te rynki przez inwestorów zachodnich nie, nie, nie są, nie są dzisiaj jeszcze docenione, a z naszej perspektywy to jest naprawdę niesamowity potencjał. A to dlatego, że no Polska jeszcze przed chwilą też była w takim momencie takiego niedoinwestowania w zakresie cyfryzacji. To samo jest w Europie Środkowo-Wschodniej.
Mhm.
Te kraje są w dalszym ciągu na końcu tej listy zaawansowania cyfrowego w biznesie. Nie mówię o w życiu takim poza biznesem. W związku z tym jest tam dosyć spory gap do pokrycia tego digitaliz- digitalizacyjnego, więc no, liczymy na to, że uda nam się zamknąć jeszcze w tym roku dwie akwizycje w Polsce i dwie za granicą, więc będzie się, będzie się bardzo dużo działo.
Czyli tempo utrzymane. <laughs> Dobrze.
Tak.
Wróćmy jeszcze trochę do początku o tych filarach, o których rozmawialiśmy. Jednym z filarów jest organiczny wzrost osiemnaście procent. Zastanawiam się, czy możesz podzielić się informacją, jak Grupa Symfonia to robi, bo z kolei no, polski rynek, jeśli chodzi o cyfryzację, to już, już z Edytą o tym rozmawialiśmy, no nie jest łatwy, a wam się to udaje rok do roku.
No, konkurencja jest duża, bo tak naprawdę wszyscy na rynku e, mocno eksplorują tą cyfryzację, e, a te rozwiązania w gruncie rzeczy są dość podobne. Tak naprawdę ta wartość, którą my budujemy dla klienta oprócz technologii, ma jeszcze inne warstwy. Tak? Między innymi właśnie ta edukacja, to bezpieczeństwo, to dostępność na przykład naszych zespołów wsparcia klienta, reagowanie na błędy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Ale to jest jakby jedna tylko warstwa. Z drugiej strony my od trzech lat bardzo mocno też restrukturyzujemy w ogóle wszystkie swoje procesy sprzedażowe, zespoły sprzedażowe. I tam bardzo dużo takich pojedynczych elementów wdrożyliśmy, które w moim odczuciu stanowią dzisiaj taki, taką siłę napędową, która pozwala nam rosnąć szybciej. Tak? I to jest z jednej strony Cyfryzacja procesów sprzedażowych, procesów marketingowych. Od dwóch i pół roku prowadzimy w organizacji duży projekt transformacji cyfrowej, który dotyczy zarówno procesów marketingowych, sprzedażowych. Wprowadziliśmy innowacje w zakresie sprzedaży e-commerce'owej. Dzisiaj przestawiamy nasze zespoły sprzedaży takiej tradycyjnej na nowe narzędzia, na Salesforce'a. Wprowadzamy też nowe techniki i taktyki sprzedaży, które uwzględniają zarówno takie techniki miękkie, wdrożyliśmy rok temu techniki sandlerowskie, ale z drugiej strony bardzo mocno stawiamy na analitykę i na segmentację rynku. Ta segmentacja u nas jest, ma już naprawdę taki wysoki poziom skomplikowania w zależności od tego, jakiego procesu on dotyczy. Czy mówimy o ocenie potencjału rynkowego, czy mówimy o sposobie obsługi klienta, czy o, sobie, o, o, o kwestii wsparcia klienta. I to uda- dzięki temu udało nam się tak naprawdę trochę dopasować, tak, bo analizujemy zachowania klienta, analizujemy ich, segmentujemy ich właśnie w tym kontekście. W związku z tym też kierujemy tego klienta w te miejsca, w których on tak naprawdę naj, naj, najchętniej podejmuje decyzje zakupowe.
A jaka jest wizja Symfonii na kilka najbliższych lat?
Dotknąłeś ważnego elementu dla nas, czyli jaką my mamy misję dzisiaj na rynku, wizję, gdzie chcemy być, co chcemy budować na rynku polskim i zagranicznym i to jest, to jest ważne. Naszą misją tutaj na rynku polskim jest być numerem jeden. Tak? Dzisiaj jeszcze jesteśmy numerem dwa, ale bardzo skróciliśmy już dystans do numeru jeden. Chcemy być wyborem pierwszym dla M S P. Chcemy przede wszystkim dostarczać im bezpieczeństwo, a z drugiej strony przeprowadzić tych polskich przedsiębiorców przez tą transformację cyfrową i pokazać im innowacje, wesprzeć ich po prostu w, w konsumpcji tej innowacji. Dzisiaj jest bardzo dużo tych, tych możliwości, tak, żeby zwiększyć ich konkurencyjność na rynku tutaj w Polsce, zwiększyć też dynamikę rozwoju polskiej gospodarki, ale z drugiej strony też trochę zmotywować tych polskich przedsiębiorców, którzy mają niesamowity potencjał do tego, żeby zaczęli też działać na rynkach międzynarodowych. Więc naszą misją jest z jednej strony bycie takim bezpiecznym partnerem w biznesie, o którego można się oprzeć, którego można być pewnym, a z drugiej strony takiego, który daje wiedzę, który otwiera nowe drzwi, z którego można czerpać, uczyć się. I, i jeszcze jedną rzecz bym istotną dodała, czyli chcemy w oparciu o nasze portfolio, również o te nowe produkty wertykalne, umożliwiać korzystanie właśnie z takich nowych technologii, bardziej pointegrowanych procesów biznesowych. Ale my jako firma też myślimy trochę, trochę szerzej. Chcemy tej konsolidacji rynku tutaj w Polsce i za granicą, nie tylko w oparciu o właśnie poszerzanie portfolia, bazując na tych wertykałach, na tych rozwiązaniach kompatybilnych z naszymi rozwiązaniami, ale myślimy również o przejęciu rozwiązań konkurencyjnych, tak? I jakby ujednolicaniu oferty tutaj na rynku, tworzeniu nowych trendów i, i, i wykorzystywaniu naszej wiedzy, wiedzy firm, które, które zrzeszamy w ramach grupy Symfonia, po to, żeby dostarczać naszym odbiorcom jak najlepsze rozwiązania, no i przede wszystkim tą, tą, tą wiedzę, tak.
Małgosiu, to ja Ci bardzo dziękuję za udział i mam nadzieję, że jeszcze u nas się pojawisz w momencie, kiedy te akwizycje dojdą do skutku i sobie, sobie o tym porozmawiamy.
Ja również dziękuję za rozmowę.